Bardzo prosta. Albo bodnarowcy z Kornelukiem i innymi przebierańcami natychmiast opuszczają budynek Prokuratury Krajowej, który nielegalnie zajmują, albo przyjdzie czas, że opuszczą go, ale w kajdankach. Proszę Państwa, ta sprawa była oczywista i nikt nie miał, nikt, kto ma jakiś elementarny szacunek do państwa i potrafi czytać ze zrozumieniem, w tej sprawie od samego początku nie powinien mieć wątpliwości. Przypomnijmy, żeby odwołać prokuratora krajowego, to było jasno zapisane w ustawie. Potrzebna była pisemna zgoda prezydenta. Natomiast oni uznali, że na podstawie opinii prawnej, której, która, przypomnę, nie jest źródłem prawa, mm, opinia pra- opinii prawnej, która mówiła, że w ustawie powinno być coś, czego nie było, jest ważniejsze niż to, co w ustawie jest. Pozwólcie, pozwólcie Państwo, że podam to na przykładzie. To jest mniej więcej tak samo, jak ja bym zajął w tej chwili fotel marszałka Sejmu i bym powiedział, że ja jestem teraz marszałkiem Sejmu. Jak ktoś z Państwa by zapytał, ale przepraszam bardzo, na jakiej podstawie przecież regulamin mówi coś innego. Ale ja uważam, ja mam opinię prawną, że regulamin powinien mówić coś innego. I to jest ważniejsze niż to, co jest zapisane w regulaminie. Przecież to obrażało wszystkich ludzi, którzy mają jakieś elementarne poczucie, no logiki, znaczy szanują elementarne poczucie logiki od samego początku. Dodatkowo dzisiaj ja polecam każdemu, żeby posłuchał fantastycznego uzasadnienia merytorycznego Sądu Najwyższego i sędziego, sędziego Siwka, który wskazywał na, na logiczne błędy na każdym etapie Adama Bodnara w tym zakresie. Na przykład wskazywał na to, że skoro Barski nie powrócił skutecznie ze stanu spoczynku, a na jego miejsce on podał Bilewicza, który to, który to Bilewicz został powołany przez Barskiego, no to przepraszam bardzo. No to co? To my sobie wybieramy, skoro, skoro, skoro jak opinie prawne i Bodnar i Tusk twierdzą, skoro te opinie prawne mówiły, że on nigdy nie powrócił ze stanu spoczynku, to nie mógł też powołać Bilewicza na prokuratora prokuratury krajowej i nie mógł objąć tej funkcji P O, która w ogóle nie istnieje w ustawie. Przecież to były, proszę Państwa, to był elementarz. To od samego początku były, proszę Państwa, rzeczy oczywiste. Ale chciałbym powiedzieć też, jakie są konsekwencje tego, co się w tej chwili dzieje. Mianowicie konsekwencje są takie. Wszystkie działania, które do tej pory przez ten czas podejmowała banda Tuska w neoprokuraturze, która nielegalnie przejęła prokuraturę, są nielegalne. Wszystkie powołania, dodatki, awanse tak zwane, wszystko jest nielegalne. Wszystko wiąże się z kosztami. I dzisiaj na przykład jest, proszę Państwa, tak, że po tej decyzji Sądu Najwyższego sądy powszechne, no siłą rzeczy będą się do tego stosowały, no po to mamy Sąd Najwyższy. W związku z tym to wszystko, ten cały bałagan będzie wywoływał koszty, a koszty ponoszą ostate- poniosą ostatecznie obywatele. I w tym wypadku nie będzie łatwo można zrzucić to na bobry na przykład. No nie, to są będą realne pieniądze, które będą ponosili, które będą ponosili, yy, które, którzy będą, które będą ponosili obywatele. Dodatkowo, proszę Państwa, więc to jest oczywiste, jeżeli tego nie opuszczą, proszę Państwa, jeszcze raz, nie opuszczą budynku, przyjdzie czas, że opuszczą go w kajdankach. Wszystko, co robili do tej pory, jest nielegalne. I jest, proszę Państwa, druga decyzja. Druga decyzja dzisiaj właśnie, najnowsza informacja Sądu Okręgowego w tym wypadku, który no też stwierdził,
Szanowni Państwo, ja może jeszcze chciałbym o tych konsekwencjach, ponieważ my o tym mówiliśmy od samego początku, alarmowaliśmy wręcz nawet tutaj na posiedzeniu plenarnym Sejmu, mówiąc o tym, że te działania podejmowane przez Bodnara, przez Tuska są działaniami bezprawnymi, nielegalnymi. I to państwo jako